Witam Was, kochani, witam Was, kochani, przy kawusi serdecznie. Dzisiaj jest co? Dajcie mi się napić, bo jeszcze nie wypiłam kawy. Dzisiaj jest czwartek. Czwartek, 24 października 2024. To jest, powiem Wam, pogoda taka ciepła. To jest jak latem w Anglii. Wczoraj nie padało, w miarę było ładnie, ale jest naprawdę ciepło. Jest chyba 16 czy 17 stopni. Globalne ocieplenie, słuchajcie. No ale nic. Dzisiaj zrobię coś specjalnego, bo do każdego, tak myślałam, tutaj czytałam Wasze komentarze na temat, jakie czytania Was interesują. <clears throat> I dodam do tego czytania codziennego. Nie dość, przeczytamy sobie energię dnia, ale dodamy na przykład na co musimy uważać dzisiaj, na czym się skupić. Także zobaczymy, co karty powiedzą, a zaczynamy od energii ogólnej, zaczynamy od kart Lenormand. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. To jest ogólna energia, ale może będzie z kimś rezonowało, kochani. Mamy znowu drogę, słuchajcie. Wczoraj było to samo, wczoraj była też droga. Wybory, wiadomości, listy, zamknięcie jakiejś sprawy. Może niektórzy z Was chcą zakończyć jakąś sprawę, listownie dostaniecie może potwierdzenie listem, <clears throat> wiadomość jakąś o jakiejś sprawie, którą może chcieliście zakończyć, albo coś się pozytywnie, zobaczymy, czy pozytywnie, czy negatywnie, bo nie wiem do końca. <clears throat> To są karty w miarę neutralne, ale zobaczymy, co tarot nam dzisiaj powie. Zdecydowanie, słuchajcie, wiadomości do kogoś pędzą, dużo wiadomości, bo mamy rycerza mieczy, albo ktoś chce się z nami rozmawiać. Chce się z nami rozmawiać. No po jakiemu ja mówię? Ktoś chce się z nami rozmawiać. Mówię wam, jest wcześnie rano, jeszcze kawy nie wypiłam i nie potrafię sklecić zdania. <laughs> Dobra, pędzi ten rycerz, rycerz mieczy do nas pędzi. <clears throat> 4 denary. To jest może coś związane z pracą, z pieniędzmi, z oszczędzaniem. Wy za bardzo nie chcecie wydawać albo nie macie wydawać pieniędzy. Może coś jest związane, wiadomo, z wydawaniem pieniędzy. No ale wszystko dobrze się ułoży. Jakaś sprawa będzie załatwiona, może dużo pieniędzy nie wydacie na coś, ale będzie jakaś sprawa pozytywnie załatwiona, pędzą do Was wiadomości. Pędzi do Was rycerz mieczy.
No i co, kochani, dzisiejszy dzień nie powinien być tutaj, nie powinno być tutaj żadnych takich tragedii większych, ale mamy drogę, która oznacza konieczność podjęcia jakiejś decyzji, wybór drogi, wybór kierunku, w którym chcecie się udać. Także to jest taki, możecie być dzisiaj troszeczkę w takim momencie na rozdrożu. List symbolizuje wiadomości, komunikację, informacje, które mogą mieć wpływ na wasze decyzje dzisiaj, może na ten wybór. Może chodzić o otrzymanie ważnej wiadomości lub jakiegoś dokumentu, coś idzie w waszym kierunku. I na samym końcu mamy trumnę, to jest karta transformacji, zakończenia jakiegoś pewnego etapu, coś dobiega do końca, aby mogło zacząć się coś nowego. To jest bardzo podobna <laughs> karta do karty śmierci <clears throat> w tarocie, ale ta karta jest raczej zakończenie czegoś. Także dzisiaj możecie stanąć przed jakimś ważniejszym wyborem, a wiadomość, którą otrzymacie, może przyspieszyć zakończenie jakiejś sytuacji, ale wątpię, czy to jest relacji, bo ja nie widzę tutaj żadnych kart na relacje, to jest zakończenie czegoś. Mi się wydaje, że to jest związanego z dokumentami, z waszym takim życiem może zawodowym, życiem codziennym, jakaś sprawa doszła do zakończenia, bo może już się zastanawialiście, co dalej robić, list przychodzi, wiadomość przychodzi, sprawa jest zakończona. Ja bym to uważała za bardziej taki, za pozytywnie zakończona sprawa, może tak jak chcieliście. I słuchajcie, mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy przynosi taką intensywną, dynamiczną energię, która wskazuje na pośpiech. Może wręcz na takie jakieś impulsywne działania, decyzje. Także możecie dzisiaj czuć się potrzebę taką szybkiego działania, reagowania. 4 denary, przywiązanie do stabilności, zasobów, bezpieczeństwa. To jest taka potrzeba kontrolowania sytuacji, niechęć do zmian lub puszczenia czegoś, do czego jesteście przywiązani. I na samym końcu mamy piękne 4 buławy, to jest karta świętowania, stabilności domowej, to jest karta sukcesu, a szczególnie w kontekście relacji rodzinnych, domowych. Także <clears throat> po podjęciu może jakiejś decyzji czeka Was bardziej harmonijna i stabilna sytuacja dzisiaj. Także podsumowując, możecie być dzisiaj na rozdrożu, gdzie musicie podjąć decyzję, przemyśleć jakąś ścieżkę, którą chcecie podążyć. Może to być zakończenie pewnego etapu, aby otworzyć się na coś nowego, a ta dynamiczna energia rycerza mieczy może prowadzić Was ku szybkim zmianom. Karty tarota mówią o potrzebie tutaj stabilności, ale również możliwości osiągnięcia tej harmonii, szczególnie w kwestiach domowych, w kwestiach osobistych, jeśli podejmiecie jakieś odpowiednie decyzje. Ale tutaj coś się zakończy, powinno się wszystko pozytywnie dzisiaj zakończyć. A zobaczmy, na co mamy dzisiaj wszyscy uważać i na co mamy zwrócić uwagę.
Na co dzisiaj uważać i na co zwrócić uwagę? Na co dzisiaj uważać i na co zwrócić uwagę? Na co dzisiaj uważać i na co zwrócić uwagę, kochani? Kontrolujcie swoje <laughs> emocje. Patrzcie, 4 denary. Słuchajcie, nie wydawajcie dzisiaj za dużo pieniędzy. Albo nie będziecie mogli wydawać pieniędzy. Pięknie. Rodzina, słuchajcie, sprawy rodzinne powinny być ok, sprawy domowe powinny być ok. Sprawy finansowe powinny być ok, ale nie bądźcie rozrzutni. Bo znowu mi się pokazują 4 denary, także coś z tymi 4 denarami tutaj jest ważne. Kochani, na co dzisiaj uważać? Uważajmy dzisiaj na... Mamy moc. I to jest karta, która mówi o takiej wewnętrznej sile, samokontroli, opanowaniu emocji. Uważajcie na sytuacje, które mogą wywołać u Was gniew, jakąś frustrację. Pamiętajcie, żeby zachować spokój, żeby zachować równowagę. Nie działajcie pod wpływem impulsów. Kluczowe dzisiaj będzie takie panowanie nad sobą. Ale chyba będziecie panować nad sobą, ponieważ mamy te 4 denary. I to jest karta, tak jak już mówiłam wcześniej w poprzednim rozkładzie, karta przywiązania do zasobów, do kontroli sytuacji, strachu przed jakąś stratą. Uważajcie, żeby w ogóle nadmiernie się nie skupiać na jakiejś materialnej stabilności albo poczuciu bezpieczeństwa kosztem waszego rozwoju i nowych możliwości. Niektórzy z Was po prostu nie chcą się ruszyć z miejsca z tego powodu, bo się boją, nie chcą niczego nowego, nie chcą żadnych zmian. Do tego mamy 8 mieczy i dzisiaj niektórzy z Was mogą po prostu poczuć, że macie takie mentalne ograniczenia. Możecie poczuć się uwięzieni, tu możecie mieć jakieś blokady, ale te blokady są w głowie, w waszej głowie. Uważajcie na swoje myśli, które mogą was paraliżować jakimś strachem, ograniczać wasze działania, ograniczać wasze decyzje. To jest również taka karta ostrzeżenia, żeby nie pozwolić tym lękom albo jakimś waszym wątpliwościom przejąć kontroli nad waszym dniem. Pamiętajcie, że nie wszystko, co czujecie jako ograniczenie, jest po prostu rzeczywiste. Wiele z tych przeszkód jest po prostu w naszym umyśle. Także zwróćcie na to uwagę, co was tutaj tak blokuje, bo tutaj widzę, że niektórzy z was mogą być bardzo zblokowani, nie chcecie być otwarci na zmiany. Pojawia się głupiec. I głupiec to jest właśnie taka karta, która zachęca do otwarcia się na nowe doświadczenia. To jest nowość, to jest coś nowego, nowa energia, ale ostrzega też przed brakiem rozwagi. Także jeżeli podejmujecie się jakichś decyzji, jakichś działań, uważajcie na to, jak to robicie. Unikajcie działań bez planu lub wchodzenia w jakieś sytuacje bez wcześniejszego przemyślenia konsekwencji tego. Ale głupiec jest po to, żeby się otworzyć, żeby się nie bać wyjść z tego naszego zonu komfortu.
No i słuchajcie, na samym końcu piękny dzień dzisiaj, bo mamy 10 denarów. To jest karta sukcesu, to jest karta stabilności, to jest karta obfitości, szczególnie jeżeli chodzi o wasz dom, rodzinę, długoterminowe plany. Uważajcie, aby nie poświęcić tego, co już osiągnęliście w dążeniu do nowych przygód. Nie wydawajcie dzisiaj za dużo pieniędzy, o tak Wam powiem również. Nie zapominajcie o długoterminowych celach i wartościach, nawet jeśli dzisiejsze decyzje wydają się ekscytujące. Ale wszystko jest ok, wszystko będzie fajnie, 10 denarów, kasa przychodzi albo plany na przyszłość będą się rozwijały. My siedzimy w domu, się cieszymy, <clears throat> może z współmałżonkiem, dziećmi, dziadkami, rodziną. Poczujemy się bezpiecznie dzisiaj pod wieczór. Także dzisiaj powinniście uważać na nadmierne kontrolowanie sytuacji, jakieś mentalne wasze ograniczenia, które sami na siebie możecie nakładać, oraz na jakieś impulsywne decyzje. Zachowajcie tą równowagę pomiędzy nowymi możliwościami, a tym, co stabilne i wartościowe w waszym życiu. Także takie karty na dzisiaj, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, a ja Wam życzę wspaniałego czwartku. Już prawie koniec tygodnia i weekend się zaczyna. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa pa.